Siemanko, z tej strony Piotrek, witam was serdecznie. A my dzisiaj kosimy nasz słonecznik, jak widzicie. Ze mną jest Arek z Gerbieniak. Oni tutaj pomagają nam zebrać to. Także cieszymy się, może troszeczkę jest późno na ten słonecznik. Tak niektórzy twierdzą, ale mi się wydaje, że on akurat teraz, że tak powiem, jest idealny do tego, żeby go akurat teraz kosić. Zobaczymy, ile dokładnie będzie z tego materiału, ale o tym na pewno się dowiecie. Także kosimy. Albo taka droga trochę nierówna. Tu na dołku jest trochę lepsza ziemia, trochę ten słonecznik wydaje się lepszy. Piękna pogoda, idealna akurat na zbiór. Jedna przyczepa już prawie pełna. Przed chwilą tutaj jeszcze rozmawiałem z panem Rafałem i też powiedział, że słonecznik jest akurat, że akurat nie jest za suchy, akurat i ziarka są dobre, także też się z tego cieszymy. A na polu tutaj, jak widzicie, tu nie było pryskane niczym. Żadnych tutaj nie było ani Roundupów, żadnych oprysków takich jakichś chroniących typu Chwastox lub Chwastox. Tak to wygląda. Mój słonecznik miejscami lepszy, miejscami gorszy. Miejscami trochę może wody było za dużo, ale ogólnie mi się wydaje, że chyba będzie na plus. Zaraz będziemy jechać wysypywać, także też tam coś wam zaraz nagram. Jak to jest pocięte, jak to wygląda. No i tyle, ogólnie o robotkę robimy. Cieszę się, że tutaj pan Rafał nas poratował, bo tutaj kilka osób powiedziało, że a to przyjedzie. Tam dwie osoby się na nas totalnie wypięły, a pan Rafał powiedział, mówi, nie ma problemu, już tutaj mówi, pakujemy sprzęt i przyjeżdżamy do ciebie, kosimy, nie ma żadnego problemu, także też się z tego cieszę i też tutaj panu Rafałowi chciałbym podziękować, że do nas też tak wyszedł, jak to się mówi, po koleżeństwu, po gospodarczu, a nie po gospodarczu, a nie, że tak powiem, gospodarsku, przepraszam, a nie, że tak powiem, tylko w jedną stronę, także też się z tego bardzo, bardzo cieszę. Także tutaj Kosimy. Dojechaliśmy do nas na bazę. Przyczepa, można powiedzieć, pełna. Tam Arek mówi, że niewiele brakuje. Zaraz będziemy sypać. Tutaj o, nawet na błotniku będzie widać, jak to jest pocięte. Jest zajebiście. Wszystko jest, jak to się mówi, tak jak tutaj widać. Ziarka, wszystko jest zrobione tak, jak powinno być. Ale my szykujemy się do wysypywania i robota idzie. No to co, zaczynamy sypać. Tak jak tutaj wspominałem, przyczepa nie jest może do końca pełna, ale dobrze, że udało się zebrać. To też z panem Rafałem żeśmy rozmawiali. Fajnie, że ten słonecznik jest akurat taki dojrzały. No niektóre osoby mówiły, że za słabo będzie, ze względu na to, że on już jest przekwiknięty. No i guzik, prawda, akurat on jest, jak to się mówi, taki, że tak powiem, ten olej ma taki w sobie, nie ma już tego mleka. A my tu zaraz powoli będziemy, że tak powiem, to wszystko rozgarniać, robić. O. Jak wygląda towar? Mi się wydaje, że bardzo dobrze. Nie jest za suche. Nawet dla mnie to może i się wydaje, że może nawet i trochę za wilgotne, ale może mi się wydaje, ale zobaczcie. Jest elegancko. Zaraz tutaj mój ojciec podjeżdża zielonym i powoli będziemy tutaj, że tak powiem, to wszystko ugniatać, układać. No i robimy robotę, no. Robimy robotę. Sypiemy drugi raz. Teraz będziemy tutaj sobie rozgarniać, robić, ugniatać. No mówię, ja powiem wam szczerze, jestem naprawdę mile zaskoczony tym. Wszystko jest bardzo dobrze pocięte. Wiadomo, takie coś się nieraz zdarzy, ale wszystko tu jest super pocięte. Wiadomo, no pryzmę zaraz będziemy tutaj z ojcem ugniatać. Na sam początek tutaj Arek, bo my żeśmy jeszcze nigdy takich rzeczy nie robili. Także Arek wskoczył po prostu do naszego ciągnika, pokazał nam tutaj co i jak mniej więcej. No wiadomo, każdy kiedyś musi zacząć. No i tyle, no.
Druga porcja tutaj już jest wysypana. Jak tutaj widzicie, no w miarę no. Tak naprawdę z hektara zbiór jest tutaj. Myślałem, że będzie trochę więcej, powiem wam szczerze, bo myślałem, że przyczep będzie chociaż dwie. Przyczepa jest jedna, no nie może do końca cała, tam na końcu nie było wszystkiego, ale sami zobaczcie. Jest naprawdę dobrze, no też trzeba pamiętać, że to było bez żadnych oprysków, nawozów sztucznych, ze względu na to, żeby to nasze krowy po prostu sobie jadły, ale już na pewno mogę wam powiedzieć, że na przyszły rok tego będzie więcej. I będę musiał zrobić tak, żeby nic tam nam nie wybrało, żeby nie wymiękło na takich działkach posiać, żeby po prostu było wszystko na tip-top. No i też fajnie, że taki sprzęcik u nas dzisiaj robił, nie? Też się z tego bardzo cieszę. No to co, my będziemy teraz jeszcze rozciągać, ugniatać i jeszcze coś zaraz nagramy. Słuchajcie, tutaj pryzmę już mamy ugniecioną. Krzysiek tutaj jeździł 4 razy. Także pryzma już jest dobrze ugnieciona. I że tak powiem, teraz tylko będziemy rozciągać folię. No i wiadomo, że na folię zaraz będzie szła ziemia. No i tyle, no. Tak jak tutaj widzicie, mam nadzieję, że towar wyszedł dobry dla krów. A tymczasem my się zabieramy za rozciąganie folii i zaraz będziemy przykrywać. Jak tu widać, nasza pryzma już jest przykryta, przysypana. Wczoraj już filmu nie dogrywałem ze względu na to, że skończyliśmy w pół do dwunastej, także nic by nie było widać. Teraz tutaj, jak widać, ona ładnie jest sobie poprzykrywana. Ja też jeszcze tam, gdzie widziałem, że lekko było folię widać, też tam dosypałem, żeby, jak to się mówi, było. No i tyle. I tak naprawdę akcja z naszym słonecznikiem dobiegła końca. Mam nadzieję, że będzie to dobra alternatywa dla kukurydzy. Czy będziemy sieli w przyszłym roku? No myślę, że będziemy, tylko zobaczymy ile, co i jak. Muszę tak działki dobrać, żeby to po prostu no żeby nie było takiej sytuacji jak w tym roku. Tu też z tego miejsca chciałbym podziękować dla pana Rafała z Gerbieniak za pomoc, za szybką pomoc, że tak powiem, bo się nie zastanawiał. Bo też, jak to się mówi, no my żeśmy tego dużo nie mieli ostatecznie, ale powiedział, że przyjedzie, nie ma żadnego problemu, także z tego też bardzo się cieszę. No podziękowania dla Krzyśka, bo to jest z Krzyśkiem żeśmy trochę się uwijali przy tym, co by nie było. Też tutaj podziękowania dla Sebastiana, bo do Sebastiana była gorąca linia. Się pytałem, co jak tam trzeba robić. No się wydaje, że to niby prosta sprawa, ale jeżeli się nigdy tam ani nie ugniatało, nie przykrywało, nie robiło, no to tam się nie wie, a to wiadomo, że człowiek nie chce spieprzyć, tak? Także żeśmy, że tak powiem, dzwonili. Sebastian oczywiście tam nam pomógł, dlatego też mu bardzo dziękuję. No i tak sobie to wygląda, że tak powiem. Pryzma ma 21 metrów długości i 4,30 jest szerokości.
Także zobaczymy, na ile to starczy. Na pewno jeżeli będziemy już dawać krowom, to ja na pewno coś będę z tego nagrywał. No my tam żeśmy dzisiaj jedynie jeszcze dawali to, co tam po prostu Arkowi z przyczepy na samym końcu wyleciało, żeby to po prostu no nie zmarnowało się, to krowy zjadły ze smakiem, no nie. Ale wiadomo, że to jak się zakisi, będzie inaczej. Jak film wam się podobał, stawcie łapkę w górę. Zapraszamy na naszego Instagrama. Trzymajcie się, cześć.